Usłyszałam kiedyś bardzo ważną myśl, z którą się utożsamiam. Wybierz pracę, którą kochasz, a nigdy więcej nie przepracujesz ani jednego dnia w swoim życiu. Ja mam to szczęście. Robię to, co kocham, spełniam się w swoim zawodzie, jednocześnie pomagając przy tym innym. A prywatnie jestem szczęśliwą żoną i mamą dwóch synów, żywych sreber. Jednocześnie są żywym dowodem na to, że dobro wraca podwójnie. Całe swoje życie zawodowe spędziłam w organizacjach pozarządowych. To w nich zdobyłam ogromne doświadczenie i możliwość niesienia pomocy innym. Największą satysfakcję sprawiają mi właśnie efekty mojej pracy, które widać gołym okiem. Na przykład uśmiechnięta twarz dziecka, wzruszenie, czy po prostu zwykłe słowo dziękuję za to, co robimy. Moja praca na co dzień przeważnie odbywa się z perspektywy biurka i przeważnie przy zimnej kawie. To tutaj tworzę analizy, raporty, zestawienia i wszelką inną dokumentację, aby móc zrealizować projekty, które są odpowiedzią na Wasze potrzeby. Jesteśmy w pięknym miejscu. Jest to obecnie siedziba naszej organizacji. Jeszcze 5 lat temu można było zauważyć, że to miejsce jest całkowicie opuszczone, zaniedbane. Taka inwestycja w tym miejscu zapewne nie byłaby możliwa bez wsparcia finansowego ze środków Unii Europejskiej. Zrealizowany projekt pozwolił nam zaadoptować budynek oraz teren dla lokalnej społeczności. Nie chciałabym Was zarzucać obietnicami, których nie da się spełnić, ale znając siebie, wiem jedno i to mogę obiecać: swoje zaangażowanie i konsekwencje. Zaufajcie mi.